Przychodzę do Was z haulem, gdzie pokażę Wam figurki, które nagromadziłam przez ostatni czas, kiedy takowy film się pojawił, kiedy takowy też zniknął. W każdym bądź razie nagromadziłam je na czasie marca bądź kwietnia do czerwca. Jak na taki czas to jest dość mało tych figurek, przyznam, sama też się zdziwiłam, jak się upewniałam, które zakupiłam przez ten czas. Ostatnio dosyć mało je kupuję, najwyraźniej mniej się skupiam na tym. No ale i tak Wam pokażę, bo mam taką możliwość, bo mogę. Jeśli chodzi o cenę figurek, to jest to około od 5 do około 70 zł. Kupiłam je na Vinted. Linków do sprzedawców Wam niestety nie podam, gdyż ich nie posiadam. Bo są to jedyne, o których jestem w stanie coś powiedzieć. To tą figurkę słyszałam w sumie, że dość trochę osób mówiło, że im się podoba, że no ogólnie podoba się ludziom. Mi tak nie szczególnie, dopóki jej nie kupiłam. Kupiłam ją głównie ze względu na Otherwise i możliwość nagrania tego, tak to bym jej tak szybko nie kupiła, ale no ma na imię Felicja, jako jedyna ma imię i w rzeczywistości wygląda o wiele lepiej i o wiele bardziej przekonuje mnie, żebym ją kupiła. Ale już ją kupiłam. I mogę Was zaskoczyć, ja ją już kupiłam. Felicja wygląda tak. I ma jeszcze głowę, spokojnie. To nie jest ciało. A wcześniejsza Felicja wygląda tak. Miss piękności to to nie jest. Podwórka może by otrzymała. No i cóż. Wygląda trochę, jakby ją coś potrąciło. Z czego jeśli chodzi o tą wiewiórkę, to jest bardzo ładna. Bardzo mi się podoba, jedyne co to te rumieńce są jej jedynym minusem, ale je zauważyłam dopiero teraz, więc przymrużmy na to oko. Mam od pani Short, <laughs> więc jednak dostaniecie link do jej sprzedawcy, dostaniecie link w opisie do niej, będziecie mogli ją kupić, gdyż jest jedyną osobą, którą jestem w stanie wystalkować. Znaczy podać link do jej ogłoszenia, znaleźć i tak dalej. <laughs> No, tak. A to, że mi się bardzo podoba ta figurka, to jednak nie będzie występować w jakichś większych rolach w moich filmach, gdyż jakoś no ciężko mi się ją... No ciężko mi tak... No kurwa, ma większy ogon niż głowę, tak? No i... No nie idzie, tak? Ten tułów jest zbyt jakby mocarny, zbyt masne to jest.
Przy okazji można to uznać za coś nowego. Chciałam się pochwalić moim częściowym customem Florence. Jest do odmalowania, nie ma ubranka, ale i tak się chcę nią pochwalić. Ma serduszko na dupie, o ile to można. Ma serduszko, tak, jest prześliczna. Ja ją bardzo kocham i myślę, że jej to bardzo pasuje i w ogóle, więc tak. Poznajcie Florence.